Siemanko, dzisiaj nagrywam odcinek z Fortnite'a. Tym razem mamy pełny ekran. Udało się pełny ekran. Widzowie, sorry, jak będzie lagować, mam naprawdę słaby internet w tej chwili. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale mam mocne lagi. No cóż, to będzie odcinek, w którym nagrywam Fortnite'a i zobaczymy, jak mi wyjdzie ten meczyk szybki. Może nie szybki, kto wie, oby nie szybki, bo chciałbym wina zdobyć. O, choć będzie ciężko, bo jakiś uzdolniony nie jestem. No. Subskrybujcie kanał i lajkujcie, bo będę czekał na wasze komentarze. I myślę, że wy też będziecie czekać na moje filmy. Naprawdę opłaca się. Biorę bandaże. Szybko lecimy. Tutaj splesze, cholipcia, żadnej broni nie ma. Jestem naprawdę podjarany, że tutaj udało nam się tyle osiągnąć. Ło, trochę przestraszyłem go szczerze. Dobra. Teraz wziąć tylko to, wezmę splash w sumie. Wow, ale ludzie. Spadł. Dobra, otwieramy tą skrzynię. Wow. Nie wiedziałem, że taki drop mocny. Wow. Z zwyczajnej skrzyni taki mocna broń. Wow, wow, wow. Taka mocna broń. A! Podjeżdża mnie. Dobra, gina. Okej, to niezła gierka. Zagram ponownie, widzowie, subskrybujcie kanał. A ja naprawdę się staram, żebyście ogólnie tam oglądali fajnie moje filmy. W tej chwili byście mogli sobie pominąć, bo ja tutaj cięcia akurat nie potrafię robić z moim ekranem. Jak widzicie, próbuję tutaj, może widzieć. Mogę tylko dać głos i wyłączyć od razu całe nagrywanie, ale nie chcę. Więc możecie sobie teraz pominąć te 40 sekund nudnej gry.
Widzowie, piszcie komentarze, czy będziecie chcieli bez cięcia, ale żeby była właśnie taka grafika, czy z cięciami, żebyście mniej czekali. Byście mniej czekali, ale by była o wiele gorsza grafika, bo to z telefonu by się nagrywało, nie z kamery. Jak chcecie, to możecie mnie dodawać. Nie? Znacie mój nick, tam w lobby często jest. Już wyskakujemy, więc teraz już patrzcie, jak laguje, nie? Ja kręcę ekranem, a tu. No i tak jest. Dobra. To powiedziałem, że wam się spodobał całkiem content z szczoteczką, a wrzuciłem to w nocy. Śmieszne, śmieszne, nie ukrywam też. No bo kurde, włączam sobie elektryczną szczoteczkę, ona się nagle tak kręci, to się śmieję. Ty, może to na YouTube wstawię, w końcu mam kanał. Wyszło, że wrzuciłem to. Tylko problem jest z tym, że tutaj ciężko z broniami. Gdzie są bronie w tym domu? Ty, bo w tym domu nie mam broni. No to lipa. To mocna lipa, ty. Ani znaków broni. Może na dachu często jest, to może tam. Jest tylko amunicja, naprawdę. Dobra. O, tam widzę auto. Można pojeździć sobie. Tam może coś być. Taka broń, najgorsza w Fortnite, ale żeby była, żebyś mógł czymś się bronić, bo przegrać z bronią to co innego niż bez broni. Dobra, słyszę skrzynię, to mam nic. Wezmę sobie te beczki i otworzę skrzynię. Dobra. Fajną broń mamy. Lecimy na bitkę, bo tam słyszę, że się biją.
Wow. Już kogoś rozwalił. Czy jeden ktoś jest? Ale lagi, przepraszam was widzowie za te lagi, nie wiem dlaczego. O, tam jest inne auto, pewnie by więcej paliwo. Ludzie, ludzie, ludzie. O kurde! Co ja zrobiłem? Gościu to ma takiego aima, że ja z nim szans nie mam. O. Jeszcze jakaś muza się włączyła. O, ale zginąłem, to jeszcze muzyka. Na moją cześć? Zginąłem. Dobra, tam widziałem jakieś skrzynie. Dawa. Dobra, wychodzimy. Jeszcze zabawić tam. A, mam apteczkę, to idziemy. Szans z tym gościem bym nie miał, na pewno. Ale ja muszę się przyzwyczaić, że ja teraz gram nie na zero budowania, więc tu mogę budować. Tak to nie mogłem. Patrzę, gdzie on jest. Nie widzę skrzydła. Dobra. Wsiadam do auta i lecimy. 3 minuty trwa już nagrywka. O, ktoś chce. Ten gościu zajmem? Nie. Dobra, Bambik. Jak kłócę, to Bambik, nie? Na mojej randze to Bambik. Ale ja w sumie naprawdę... Jaka bitwa, ty. Ja go nie trafiłem, on mnie nie trafił. Uff. Dobra, trzeba znaleźć nowe auto, bo to jest zniszczone. Burza właśnie idzie. Szukamy typów, szukamy typów. Ja tu jestem gościem, który gra w... Nie siedzę w krzakach i czekam, aż... Przyjdę.
Choć ogólnie to kiepscy ludzie są. Jak chodzi o niektórych, bo niektórzy są tacy słabi jak on na przykład, nie? Coś mi zadał jednak, coś mi zadał. A! Gdzie? Skąd? Jak? Aha, od pleców. Ja tu patrzę, co się dzieje, ja czuję niepokój, a tu gościu od pleców. Dobra, widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!